Dzień dobry, witam wszystkich. Cześć i czołem z Podhala, z Bukowiny Tatrzańskiej. W dzisiejszym odcinku temat wiatrak. Coś powiewa, delikatnie, parę metrów na sekundę. Są podmuchy, a dzisiaj będzie wymiana oleju w pompie hydraulicznej ręcznej, ponieważ niestety ten olej, który e, wlałem parę lat temu, no się okazał niewłaściwy i pompa nie działa. Od dwóch lat nie używałem, nie opuszczałem, a trzeba opuścić maszt i, i zrobić małą e, konserwację, no i popatrzeć, co go boli i tak dalej. Dlatego postanowiłem wymienić olej hydrauliczny na lepszy. Także biorę się do spuszczania najpierw z siłownika. Tak, tu mam wiaderko pięć litrów. Tu jest pompa pięć litrów. No i spuszczam. A żeby wam pokazać, że to nie działa, no to już. Tu mam wajchę. Tak. Tu wkładamy wajchę. I, i teraz tak. Tu są trzy stopnie. Na środku jest blokada. W jedną stronę podnosimy maszt, a ale widzimy, nie pracuje, bo ten olej nie jest odporny na niskie temperatury. Także spuszczam. Najpierw sobie odkręcę węża tutaj. Tak. I teraz popuszczę tutaj u góry, odkręcę i trzeba spuścić. Na pogodynce pokazywało mi przed chwilą dwa na plusie stopni, więc, więc można to będzie mm, spuścić, bo widzimy, że, że się wylewa. Przy okazji tego węża po prostu wyprostuję, bo to było szybko, szybko robione. Dobra.
W drugą stronę. Dobra. W każdym razie wywalam ten olej i nie będę się tutaj z tym bawił. Odkręcam tutaj. Ok, poszło. I teraz niech sobie tutaj kapie. Dobra, odkręciłem. Tu wyciągam. Ale wprasowało ładnie. Wprasowało ładnie. Kto to wyciągnie teraz? O, dobra, poszło. Dobra. Z wężyka spuścimy. Niech tam coś leci. No i ciekawe, czy będzie olej, czy będzie olej z wodą. Ale w każdym bądź razie ponoć ten olej marnej jakości, a za pięć litrów da, dałem chyba cztery lata temu chyba trzydzieści trzydzieści pięć złotych i on się wiąże z wodą i później to marznie i nie można opuszczać masztu, bo hydraulika nie działa. No jak jest woda, no to zamarza, tak? Także widzimy, że prawdopodobnie tu jest woda. Wyleciała z wężyka. Dobra. Ok, podłączyłem tutaj z powrotem wężyk. No i będę dmuchał. Zobaczcie, w wiaderku woda. No jak to może działać? Później wam pokażę, jaki olej będę wlewał. Czerwony i odporny na temperatury minusowe. Dobra, dmucham i zobaczymy, czy coś poleci. Nie. Dobra, poleci, ale tutaj trzeba podstawić wiaderko. Ok. Dmuchamy. Tfu. Nic nie leci. Tfu. Pojem tego dziadostwa. Dobra, w każdym razie, jeśli tu jest woda, no to trzeba będzie chyba zdemontować siłownik i wziąć go na warsztat. Bo tu <clears throat> chyba niewiele zrobię, a to musi wszystko wylecieć do środka. Także zbieram graty do domu, do ciepłego.
Ok, pompa odstawiona. Można brać. Ciężkie to. No trochę waży. Zobaczymy, zobaczymy, co jest w środku. Ile wody. <clears throat> I dobra, teraz demontuję siłownik. Idziemy z drugiej strony, bo tutaj są zawleczki, które trzeba, które trzeba ściągnąć. Tak, tylko, o, wyszło nawet. Ok. Ten bolec trzeba wybić. I na dole też wyciągamy zawleczkę. Ciekawe, czy bez młotka poradzę. Chyba nie. A młotka sobie nie wziąłem. Dobra, idę po młotek. Ok, jedna zawleczka wybita. Tak. Zardzewiałe to było i trzeba było młotkiem popukać i wybić. Dobra. Ok, teraz trzeba wybić dolną. Zawleczka wyciągnięta. I demontujemy. Ok. To już poszło. Jeszcze na dole trzeba wybić. Wkładam drugi bolec i biję młotem, żeby to wyszło. Ok. Wyszło. Także jest ok. Dobra. Cyk, cyk. O, bom. Podkładki trzeba wziąć. Dystanse. No i mamy zdemontowany siłownik. Fiu, fiu, fiu. Ok, złożyłem gościa. Tak, i tyle wyleciało tego oleju. No. Także tam wody też było przedtem, tak? W wężykach, no to tak sprawa wygląda. Biorę to na warsztat do domu. I jeszcze dokładnie, żeby to wyleciało wszystko. No i rozbieram pompę. Trzeba ustawić tutaj coś, bo wiatrak by pracował, ale jest zatrzymany. Siłownik na warsztacie. Tak, nawet jak coś tu pokapie, to poleci w trociny. Piec rakieciak wszystko spali, więc nie ma problemu. A tu mamy pompę. No i zabieram się do spuszczania oleju z tej pompy i popatrzymy, co, co jest w środku. Czy coś poważnego się stało, czy tylko po prostu ta woda dała w kość.
Ok, jeszcze przyszedłem po, po te sprzęty. Właśnie klucze i węże. Biorę to na warsztat.